Siema Dailymoto. Pamiętam, jak parę lat temu, gdy szukałem swojego pierwszego motocykla, trafiłem na wiele artykułów, które mówiły o tym, żeby nie kupować motocykla, który ma dosyć mocne hamowanie silnikiem, czyli na przykład dwucylindrowych fałek, albo czterocylindrowych fałek, albo jednocylindrowych motocykli. Właśnie z tego względu, że mają one trochę wyższe hamowanie silnikiem. Żeby dowiedzieć się, na czym polega hamowanie silnikiem, najpierw trzeba wiedzieć, w jaki sposób działa silnik, czyli odkręcając manetkę albo dodając gazu pedałem gazu w samochodzie, w silniku takim tłokowym, spowodujemy to, że zwiększamy ilość mieszanki paliwowo-powietrznej, która do-, dostaje się do cylindrów. Otwieramy przepustnicę, dodatkowo silnik dotryskuje więcej paliwa, robi się mieszanka, która się spala eksplozywnie dosyć. No i to powoduje, że te tłoki pracują tak góra-dół albo na boki, w zależności jaki typ silnika, albo się obracają, jeśli to jest silnik rotacyjny. Ruch cylindra, ta moc przekładana jest na ruch obrotowy wału, który jest później prowadzony do koła. Oczywiście to jest wielkie uproszczenie, tam jest więcej elementów konstrukcyjnych, które przejmują te wszystkie siły. No i ten, e, motocykl wtedy przyspiesza, tak? Bo ten silnik daje więcej mocy, on przyspiesza. Z kolei odpuszczając gaz, e, silnik zwalnia, tam już mniej powietrza dochodzi, robią się podciśnienia w środku. To jest duże uproszczenie, bardzo duże uproszczenie, ale wtedy zaczynają być stawiane opory i te opory wszystkie idą po wale, po łańcuchu do koła. No i generalnie motocykl zaczyna zwalniać. I teraz tak, jak damy za bardzo redukcję biegu, czyli zminimalizujemy tam, nie wiem, jedziemy na piątce, zmi-, zbijemy bieg do dwójki, to może się zdarzyć taka sytuacja, że koło nam się z-, będzie obracało wolniej niż my jedziemy, przez co de facto wpadniemy w poślizg. Nie wywrócimy się może od razu, ale wpadnie taki jakby poślizg ten, to tylne koło, bo po prostu będzie zblokowane w stosunku do tego, jak szybko jedziemy. No i to może być trochę niebezpieczna sytuacja, jeśli jesteśmy niedoświadczeni, jest jakieś, nie wiem, lekko ślisko, cokolwiek. Stąd panowało takie powszechne przekonanie, że jeśli jest duże hamowanie silnikiem, no to jest nieodpowiednie dla motocyklisty, który jest początkujący. Hamowanie silnikiem ma swoje bardzo, e, duże zalety. Na przykład dojeżdżając do świateł, dojeżdżając gdzieś tam, gdzie chcemy już zwalniać czy się zatrzymać, wystarczy, że redukujemy ten bieg i ten motocykl samoczynnie zaczyna nam wyhamowywać. Czy na przykład zjeżdżając z górki możemy wyhamowywać, nie używając do tego hamulców, co jest mega bezpieczne pod tym względem, że po prostu ich nie zużywamy i może ich nam w pewnym momencie nie zabraknąć. Kwestia jest o tyle istotna moim zdaniem, że naprawdę jadąc gdzieś w jakieś, w jakieś góry, na jakieś trasy takie, nie wiem, alpejskie czy transfogarską czy cokolwiek, zjeżdżając z tych wzgórz, no jednak trzeba trochę hamowania silnikiem zastosować, bo to jest po prostu raz, że bezpieczniejsze, dwa, że mniej zużywa te elementy, o których już wspomniałem, ale też moim zdaniem mocniejsze hamowanie w silniku ma ten plus, że ono daje nam feedback o tym też, jak ten silnik reaguje na dodawanie gazu. To może się wydawać nieco nieintuicyjne, ale ja osobiście mam takie wrażenie, że po prostu jeśli to hamowanie silnikiem jest mocniejsze, To też ten silnik, on jakby oddaje tą moc przy dodawaniu gazu tak, w taki sposób, że jak, jakby ten motocykl szedł za ręką. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Ci, którzy jeżdżą, to pewnie wiedzą, o co chodzi. Ale moim zdaniem, nawet jeśli się jest początkującym motocyklistą, to po prostu trzeba na początku bardzo zwracać uwagę na to, jak się na nim jeździ, jak bardzo on pozwala ten gaz zredukować, jak bardzo to hamowanie silnikiem jest obserwowalne i nauczyć się tego. I wcale nie ma się czego bać aż tak bardzo. Wiadomo, nie należy redukcji robić na przykład z piątki do dwójki, wchodzić w zakręt, bo wtedy może się skończyć tym, że po prostu będziemy mieli ślizg koła tylnego i polecimy, na przykład, nie wiem, wyrzuci nas high side'em chociażby. Mocne hamowanie silnikiem nie jest wadą motocykla, tylko jeśli już się trochę nauczymy jeździć, to jest mega zaletą. Ostatnio jeździłem Voge'em trzysta Rally, tutaj na kanale macie film z recenzją tego motocykla, to tam jest jeden cylinder i ten cylinder to tam trzysta pojemności. Ten silnik ma naprawdę mocne to hamowanie silnikiem, moim zdaniem. Nie wiem, pewnie są motocykle, które mają mocniejsze, ale samo to, że już na przykład odpuszczałem gaz przy dojeżdżaniu do skrzyżowania czy cokolwiek, redukcji biegu, to potrafiłem do świateł do totalnie pięciu kilometrów na godzinę wyhamować samym silnikiem bez używania hamulców. Jaka to jest oszczędność wszystkiego. Dodatkowo tutaj mam prośbę, jeśli wiecie coś na ten temat, to dajcie mi jakikolwiek komentarz pod tym filmem. Nakierujcie mnie, że może się mylę, ale czytałem kiedyś o tym, że silnik, jak pracuje, to zazwyczaj my go tam, wiadomo, no do góry, tak? Obroty do góry, on sobie tam pracuje, tak? Te obroty rosną, ten silnik tam się męczy, grzeje i tak dalej. Gdy odpuszczamy gaz i hamujemy silnikiem, to są odwrotne tak jakby podciśnienia robione. I silnik potrafi wtedy zastać wszystkie opiłki, które gdzieś tam sobie się poprzyklejały, pływają w tym oleju, zastać je z powrotem do oleju i wywalić je do filtra olejowego. Więc teoretycznie, jeśli tak jest, to mamy tutaj sytuację, która jest korzystna dla naszego silnika, no bo wydłuża jego żywotność. Ale tak jak mówię, jeśli się mylę, jeśli to nieprawda, jeśli to, kto, co kiedyś ktoś mi dał do przeczytania, jest fejkiem, no to po prostu dajcie znać w komentarzu. No i co, mam nadzieję, że trochę chociaż wyjaśniłem. Tak miałem ochotę o, o tym opowiedzieć, szczególnie, że wybrałem się na przejażdżkę, ładny dzień. Także dzięki bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.